Cofnijmy się w czasie do Ameryki lat 30. To właśnie tam, na zwykłym przydomowym podjeździe, zrodził się pomysł, który na zawsze zmienił oblicze amerykańskiej rozrywki. Opowiemy dziś historię o tym, jak z prostej potrzeby powstała prawdziwa ikona popkultury.
Spróbujmy sobie to wyobrazić. Ciepły, letni wieczór. Rok 1933. Na ogromne, otwarte pole powoli wjeżdżają samochody, jeden za drugim, ustawiając się w rzędach. Wszyscy czekają, aż na gigantycznym ekranie przed nimi pojawi się najnowszy hit z Hollywood. Coś absolutnie niezwykłego wisiało w powietrzu.
No dobrze, ale żeby zrozumieć, skąd w ogóle wziął się ten pomysł, musimy zadać sobie jedno kluczowe pytanie. Dlaczego klasyczne, eleganckie kina tamtych czasów przestały niektórym wystarczać? Coś musiało być z nimi nie tak, prawda?
No właśnie, bo pomyślmy, jak wyglądało wtedy wyjście do kina. Dla wielu osób, a już zwłaszcza dla rodzin z małymi, energicznymi dziećmi, to była cała wyprawa. Trzeba było się wystroić, a potem, cóż, przez cały seans próbować uciszyć maluchy, które miały w nosie kinową etykietę.
Dokładnie tak. Kina były wtedy miejscami dość formalnymi. Siedzenia, no cóż, nie należały do najwygodniejszych, były ciasne, a przede wszystkim obowiązywała absolutna cisza. To wszystko sprawiało, że dla rodziny, która chciała po prostu miło spędzić czas, bez niepotrzebnego stresu, takie wyjście stawało się problemem. Ktoś musiał wymyślić coś lepszego.
I tutaj na scenę wkracza nasz bohater. Człowiek, który postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, Richard Hollingshead, przedsiębiorca z New Jersey. On nie tylko zauważył problem, on postanowił znaleźć na niego genialne, choć na pierwszy rzut oka szalone rozwiązanie.
Jego wizja była, no, genialna w swojej prostocie. Pomyślał, a co jeśli dałoby się stworzyć kino, do którego można przyjechać całą rodziną, w ogóle nie wysiadać z samochodu i oglądać film w totalnym komforcie. Bez eleganckich strojów, bez uciszania kogokolwiek. Po prostu czysta frajda.
A wiecie, co jest w tym najlepsze? Jego proces twórczy to była czysta partyzantka, żadne tam laboratorium. On po prostu rozwiesił prześcieradło między dwoma drzewami na swoim podjeździe, postawił projektor filmowy na masce samochodu i zaczął kombinować. Po wielu, wielu próbach i błędach w końcu dopracował koncepcję i ją opatentował.
I tak, właśnie dzięki tym garażowym, a w zasadzie podjazdowym eksperymentom nadszedł ten wielki, historyczny moment. Noc, która miała na zawsze odmienić amerykańską rozrywkę.
Zapamiętajmy tą datę, 6 czerwca 1933 roku. To właśnie wtedy w Camden, w stanie New Jersey, oficjalnie otwarto pierwsze na świecie kino samochodowe. Mała ciekawostka, pierwszym filmem, jaki pokazano, była komedia o wymownym tytule Wives Beware, czyli Żony miejcie się na baczności. Ludzie byli absolutnie zaintrygowani.
A skala tego przedsięwzięcia? No cóż, od razu poszli na całość. Pierwsze kino mogło pomieścić, uwaga, aż 400 samochodów. To doskonale pokazuje, jak bardzo sam Hollingshead wierzył w potencjał swojego pomysłu.
A ceny były śmiesznie niskie. Płaciło się 25 centów za wjazd samochodu plus dodatkowe 25 centów od każdej osoby w środku. To była rozrywka naprawdę na każdą, nawet najskromniejszą kieszeń.
Oczywiście, jak to z każdym wynalazkiem, nie wszystko od razu działało idealnie. Największym wyzwaniem okazał się dźwięk. Na początku wielkie głośniki stały po prostu przy ekranie. Efekt? W pierwszych rzędach było ogłuszająco głośno, a w ostatnich prawie nic nie było słychać. Ale i na to znaleziono sposób. Małe, indywidualne głośniki, które każdy mógł zawiesić na szybie swojego samochodu. To był prawdziwy przełom.
Sukces tego pierwszego kina w Camden był jak iskra, która podpaliła łąd. Pomysł błyskawicznie rozprzestrzenił się po całym kraju. Kino samochodowe idealnie trafiło w swój czas i ducha powojennej Ameryki, stając się prawdziwym, masowym fenomenem.
Bo żeby zrozumieć ten szał, musimy spojrzeć na to, co działo się w Ameryce po II wojnie światowej. To był czas wielkiego boomu gospodarczego. Rodziny masowo przenosiły się na przedmieścia, a własny samochód stał się czymś więcej niż środkiem transportu, był symbolem wolności, centrum życia rodzinnego. Kino samochodowe było dla nich po prostu stworzone.
Zobaczmy, jak to się pięknie łączy. W latach 40. gwałtownie rośnie liczba samochodów na amerykańskich drogach. A co dzieje się dekadę później? Lata 50. to absolutna złota era dla kin samochodowych. To był po prostu idealny mariaż nowej technologii i nowego stylu życia.
I tu, w tym porównaniu, leży cała tajemnica tego sukcesu. To były dosłownie dwa różne światy. Z jednej strony mieliśmy kino tradycyjne, publiczne, dość sztywne, wymagające ciszy, z drugiej zaś kino samochodowe, prywatna przestrzeń własnego auta, totalny luz i atmosfera spotkania towarzyskiego. Wybór dla wielu był oczywisty.
Bo musimy zrozumieć jedną kluczową rzecz. Kino samochodowe było czymś znacznie, znacznie więcej niż tylko miejscem do oglądania filmów. To stało się sercem lokalnych społeczności. Idealne miejsce na wypad z całą rodziną, kultowe miejsce na randki dla nastolatków, a przed głównym filmem często leciały kreskówki dla dzieci albo kroniki filmowe. To było całe wydarzenie.
I tak na koniec zostaje nam jedno przewrotne pytanie. A co jeśli okazało się, że najlepsze miejsce w kinie wcale nie znajdowało się w eleganckim kinowym budynku, ale na otwartej przestrzeni, pod gwiazdami, w zaciszu własnego samochodu? Kino samochodowe nie tylko zmieniło to, jak oglądało się filmy, ono dało ludziom zupełnie nowy, wspaniały sposób na bycie razem.